siedemnaście lat temu pędziłem na warsztaty w Kazimierzu Dolnym, które miałem prowadzić, no i pędziłem do tego stopnia, że kilkanaście kilometrów przed Kazimierzem wyhaczył mnie patrol policji. Na tego typu spotkania byłem przygotowany, bo woziłem ze sobą zdjęcie malutkiej córki oraz stuzłotowy banknot. No i szybko się okazało, że policjant też był ojcem, poza tym nieopodatkowany przychód mocno zadziałał na jego wyobraźnię. Generalnie szybko się dogadaliśmy, wsiadłem do samochodu, dojechałem do Kazimierza, no i tam spotkałem się z resztą uczestników na takiej zapoznawczej kolacji i w pewnym momencie gdzieś z dumą opowiedziałem o moim sprycie i zręczności w uniknięciu zapłacenia tego mandatu. Pamiętam, jak reakcja jednej z uczestniczek, Renaty, kompletnie zbiła mnie z tropu. Dlatego, że Renata <laughs> powiedziała, że jej zdaniem to, co się wydarzyło, nie jest ani powodem do dumy, ani pretekstem do snucia tego typu publicznych opowieści, bo jej zdaniem sprawne państwo polega na tym, że po pierwsze policja nie negocjuje w takich przypadkach, ludzie przestrzegają wspólnych norm i zasad, no i biorą też kary na klatę. Ja wtedy zacząłem taką typową śpiewkę, że nie ufam policji, że rząd jest głupi, że znaki drogowe są idiotycznie rozstawione i tak dalej. I wtedy Renata powiedziała, wiesz, ja akurat wierzę, że uczciwość w relacjach społecznych jest kluczowa. A ty w co wierzysz? Czego jesteś gotów bronić? Zrobiło mi się głupio i poczułem pewien podziw dla pewności siebie i bezkompromisowości Renaty. W ogóle cała ta sytuacja porządnie dała mi do myślenia. Jak być może kojarzysz, sisu to jest wewnętrzna siła, a Renata przecież dała popis tej wewnętrznej siły. Do bronienia wartości wrócę w kolejnym odcinku mojego sisu, dlatego że zanim będziemy mówili o bronieniu tych wartości, trzeba się zastanowić, czego tak naprawdę bronimy. I przez lata zrozumiałem, że wartości to jest pewien bardzo cenny kompas, który właściwie buduje nasze poczucie tożsamości. Pamiętasz słowo jestem z mantry mam, jestem, mogę. Te wartości ułatwiają nam dokonywanie wyborów, pozwalają docelowo w ogóle wzmocnić nasze sisu. A dwadzieścia lat temu, gdyby ktoś mnie zapytał, w co wierzysz, jakie są twoje wartości, pewnie bym się zacukał albo gdzieś obrócił to wszystko w żart. Po latach zdałem sobie sprawę, że wtedy byłem niesamowitym oportunistą, to znaczy prawdopodobnie gdybym mieszkał w tej wsi, przez którą pędziłem do Kazimierza, no to powiedziałbym, że tych wszystkich baranów, co pędzą w lśniących samochodach, trzeba by pozamykać do więzienia.
Historia z Renatą była dla mnie jednym z impulsów, które pomogły mi stopniowo kształtować mój kręgosłup moralny. Możesz tutaj się zdziwić i powiedzieć, co to znaczy stopniowo kształtować? Przecież wartości mamy niejako wszczepione przez rodziców, szkołę, społeczeństwo i tak dalej. No więc nie do końca. W początkach mojej kariery i w ogóle myślę, że w początkach dorosłego życia byłem często niedojrzałym szczeniakiem. No i są osoby, które za to przeprosiłem, a być może są jeszcze jakieś <laughs> osoby, które powinienem przeprosić. Dopiero z biegiem lat uczyłem się tego, co jest istotne, czego jestem gotów przestrzegać, no i oczywiście czego docelowo jestem gotów bronić. I równolegle rosło we mnie poczucie wewnętrznej siły, no i oczywiście wartości, a więc tym samym sisu. Pytanie jest takie, dlaczego tak długo to trwało? Dlaczego na przykład jeszcze dwadzieścia lat temu przekupiłem policjanta, podczas gdy dzisiaj na pewno bym tego nie zrobił? Warto pamiętać, że wartości nie są naturalne. Są tak naprawdę czymś zupełnie innym niż naturalne potrzeby. Dlaczego? No bo fundamenty moralne przeważnie nie są wygodne. Nie mają nic wspólnego z doraźnym pragnieniem i chcieństwem. Odpowiadają na pytanie, co powinniśmy robić, a nie co chcemy robić. Kierując się wartościami, robisz pewne rzeczy nie dlatego, że chcesz, lecz dlatego, że tak należy postępować. Wartości koncentrują się na tym, co właściwe lub rozsądne, a nie na tym, co jest wygodne lub najłatwiejsze. No i wreszcie biorą pod uwagę dobro innych, a nie tylko dobro jednostki. To właśnie dlatego odważne głoszenie przekonań i postępowanie zgodnie z naszymi wartościami oznacza kolizję z osobami, które myślą inaczej. Na koniec jeszcze jedna, pozornie mało spektakularna historia. Przez kilka lat uczyłem się grać w tenisa i najczęściej na treningach i sparingach spotykałem się z Darkiem, mechanikiem samochodowym, który kiedyś trenował sztuki walki i nawet obecnie, pomimo już bardzo dużych rozmiarów, zachował niesamowitą zwinność. Po którymś ze sparingów siedzieliśmy sobie zmordowani na ławeczce i Darek wtedy wspomniał coś o swoim trzyletnim synu, o którym nie miałem bladego pojęcia. Coś słyszałem o jego osiemnastoletnim synu, piętnasto- i dziesięcioletnich córkach i tak dalej, no ale nie o trzylatku. No więc zapytałem, to ile ty masz dzieci? No i Darek powiedział, pięcioro. Najstarszy syn ma osiemnaście lat, a najmłodszy trzy. No to ja wtedy wykrzyknąłem, gratulacje. Darek się zdziwił i powiedział, za co? No, mojej żonie gratuluj. To ona była w pięciu ciążach, rodziła te dzieciaki, później je karmiła, teraz się nimi opiekuje w domu. Ja powiedziałem, oczywiście, natomiast no, szacun nie tylko dla twojej żony, ale i dla ciebie, dlatego że ty harujesz codziennie w tym swoim warsztacie samochodowym, żeby utrzymać całą tę siódemkę, żebyście wszyscy całą siódemką no, mieli chociażby co do garnka włożyć. I wtedy Darek spojrzał na mnie jak na kosmitę i powiedział, ale przecież tylko to jest w życiu ważne. I chcę ci zadać pytanie, które wtedy też sobie zadałem, a co dla ciebie jest ważne w życiu?